Teraz już mogę, teraz się nie boję.
Let's go!
We need to build a wall.
What are you doing in my swamp?
Wrong.
Free Shavakadu!
Cześć wszystkim, z tej strony Szymek, a to kolejny odcinek z Arka. Dawno nie było Arka. Można powiedzieć, że trochę się z nim pokłóciłem. Myślałem, że wiecie, nic nie ma już w nim do roboty. Oczywiście okazało się, że jest. Na przykład ogarnąłem, jak działają barwniki. Wystarczyło to ogarnąć w necie. Ta zbroja wygląda zarąbiście. Szczególnie na, na tym manekinie, tylko że światło jest słabe. Tutaj trochę lepiej. Co będziemy dzisiaj robić? W dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie ogarnąć X-Rexa. Mhm. Pobawiłem się też barwnikami, jeżeli chodzi na przykład o mój ekwipunek. Mam na przykład złotą siekierę. To tu nic nie widać. O, mam złoto-fioletową siekierę, złoto-fioletowy kilof, halo, kilof, dziękuję bardzo. No i oczywiście tą piękną pukawę, tylko musi się wyrenderować. Zaczynamy oczywiście rano, ponieważ jak każdy profesjonalny łowca dinozaurów, na początku musimy zrobić przysmak. W przypadku X-Rexów, czy w ogóle chyba nawet Rexów, jest to żółty przysmak, czyli prawie najtrudniejszy do zrobienia. Do zrobienia takiego przysmaku jest potrzebna nam taka oto zupka, którą zrobiłem pomiędzy odcinkami, wściekły kwiatek, woda, fioletowe jagódki i włókno. A, no i oczywiście ekstra duże jajko, więc no dość dziwna mieszanka.
Kotlet z psa trzeciej kategorii, pomielony razem z budą.
Dobra. Będzie nas stać jedynie na trzy przysmaki. Dlaczego? Nie dlatego, że mamy trzy bukłaki, tylko po prostu, że mamy trzy ekstra duże jajka. Trzy jajka pochodzą z giganotozaura. I one wszystkie ważą sto dziesięć kurczę kilo. Czy ja to podniosę? Podniosę. Ale ledwo, ledwo. Patrzajcie, jakie one jest wielkie. I czemu ja wyrzuciłem tylko jedno, jak jest ich więcej? Dobra, ale podniosłem trzy, to, to, to tak może być. Mam nadzieję, że mama nie będzie miała nic przeciwko, jak zaraz, kurczę, utuszę jej, kurczę, dzieci na karmę dla jakiegoś T-Rexa. Dobra, wszystko jest, teraz potrzebujemy opał. Ogarnąłem, że drewnem nie opłaca się palić, ponieważ on wytwarza węgiel. I jak na przykład byś robił właśnie taką czerwoną zupkę, to, nie, to się nie opłaca, ponieważ z tego drewna wychodzi węgiel i przez to, że jest w formule węgiel, nie robi się zupka, tylko jakiś barwnik. I to jest do wyrąbania. O, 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 dokładnie ten, patrzcie, ile go tu jest. Spuścisz takie ognisko na chwilę z oczu, no i zamiast, kurczę, zupki masz takie coś. Żałosne. To będzie pier-, to jest, są pierwsze przysmaki, które kiedykolwiek zrobiłem. Nice. Jestem z siebie dumny, że jest progres. <laughs> Co prawda po dwóch seriach, ale progres. Mamy to. Nice. To se idzie do szafy i możemy wyruszać na X-Rexy. Dobra, ktoś teraz może powiedzieć, Szymek, ale na Fjordurze nie ma X-Rexów. No, U mnie są. Ja po prostu stwierdziłem, że jak y, na jakiejś mapie nie ma jakiegoś dinozaura, którego ja chcę, a jest na przykład w płatnym D L C i jest opcja jego zespawnowania, to se go zespawnuję. No i tak właśnie ruszamy do X-Rexa samca, chyba ze sto trzydziestym piątym levelem. O, tutaj mamy już kandydata na Prime Meat. Dobrze, dobrze. On był gdzieś tutaj. Jest! Dokładnie o nim mówię. Ej, o kolorystyce jest, że powinien być fioletowy. Chyba się mu nie spodobało, że tu jesteśmy. Dobra, ale to dobrze. Musimy go kierować do pułapki. Ona jest tak trochę tam, tam, tam daleko, więc ja się zamykam i możecie zobaczyć to teraz w, przyspieszo-, w przyspieszonym tempie. Trudne słowo. O, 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 tam już się ukazuje nasza pułapka. Wystarczy go teraz tutaj w jakiś sposób dać. Teraz wystarczy dać mu przestrzeń skrętną, dobra, żeby idealnie wszedł na schody. To jest dość ważne. Idzie chyba spoko. Dobrze idzie, dobra. Teraz wystarczy, że będziemy tutaj tak mewingiem zalotnie być. O, i jest już nasz. No. Ciąg dalszy jest zbyt oczywisty. Teraz już mogę, teraz się nie boję. Dobra, mamy go. <laughs> No rzeczywiście trochę fioletowy jest. Ła, witam tym razem trochę wieczorem. Teraz zrobiło się troszeczkę ciszej, więc mogę znowu nagrywać.
I puszczę do YouTube!
Reksy są bardzo fajne, ponieważ jak się już go uśpi, to on się tak szybko nie obudzi. I to jest właśnie w nich piękne, że one są mocne, ale na przykład nie potrzebujesz narkołyków, żeby je zdejmować. Dobrze, korzystając z tego, że nasz X-Rex śpi i głodnieje, my spożytkujmy ten czas jak najlepiej. Mianowicie wejdźmy do naszego fabrykatora, włączmy go, zróbmy tyle kurczę elektroniki, ile można, sto siedemdziesiąt osiem i tyle polimeru, ile można, czyli właśnie tyle. No i to się trochę tu będzie robić. To będzie nam potrzebne, jak już zdejmujemy dinozaura. Będziemy uwspółcześniać ten domek, czyli oczywiście zrobimy sobie jakieś źródło energii elektrycznej.
Lampeczki, takie różne inne tentygesy. Dobra, do mojego planu jeszcze będzie potrzebna elektrownia wiatrowa. Robi się ją w fabrykatorze. Jest dość tania. Mam w planie zrobić kilka takich żarówek, kilka takich, żeby w końcu w tej chałupie było jasno. Bo te pochodnie, które tu wcześniej były, już je zdjąłem, nic nie robiły. Normalnie to była jakaś masakra. Zróbmy sobie od razu desmodusowy eliksir. On się przyda. Plus trzydzieści procent do oswajania. Naprawdę nie pogardzę. Genialny, kurczę, wierzchowiec. Jeden z lepszych. No patrz. Zrobić taką miksturkę, nazbierać ci zgniłych mięs, nie musisz czekać, jak się rozłożą, on po prostu je zbiera. I jeszcze zbiera krew, nie wiem, wiesz, jakby ci nagle brakowało życia, możesz sobie takie coś wziąć. Co prawda tylko na czterdzieści sekund, ale zawsze. Jestem ciekawy, czy jak wypiję tą czerwoną miksturkę teraz, to będę szybszy. Chyba nie, ale długo trwa. Zobaczymy, jak to działa.
Later.
Dobra, włączam tutaj Spyglassa i musimy znaleźć jakichś dawców Primita. Tutaj, z tego co kojarzę, były jakieś reksy. Tutaj albo gdzieś bardzo blisko tutaj. Dobra, ruszam się szybciej czy nie? Być może, być może. Bardzo możliwe. O, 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 widzę dawców. To jest X-Allo, nie chcę go rozwalać, bo one są chyba rzadkie. Ale level ma słaby. W, to w sumie... Pomyślejmy nad tym. Pomyślejmy nad tym. Jest tu coś jeszcze ciekawego. Tutaj są dwa reksy. Ej, dwa reksy można sobie wziąć. Z tego, że kojarzę, że jeden był słaby, a drugi chyba też był słaby. Nie, drugi jest mocny. Nie wiem, może się kiedyś przydać. Zostawmy tą parkę. To będzie nasz dawca. Jak tam, Giguś, dasz sobie z nim radę? Zobaczymy. Który on ma poziom? czterdziesty piąty. No tak jakoś, ja wiem, jakby nas nie chciał zauważyć. A jednak szybko, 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 Giguś, dawaj, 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 dawaj. Nie może nam rozwalić Mewinga. Musisz sfokusować na nas. Dobrze, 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 dobrze. Easy, easy, o tak. Nosem. Cię wciągam, stary. Buu. Bardzo dziękuję. Nara. W takim razie trzeba się wrócić na chatę po przysmaki. I mam nadzieję, że do tego czasu primity się nie zepsują. Bum, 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 bum i prawie jesteśmy. A raczej już jesteśmy.
Cześć. Dobra. Karmimy go. Na początku oczywiście szybko przysmakami, które gdzie są? Tutaj. Bum. I oczywiście primy tutaj lecą, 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 lecą. Najlepiej jakby były szybkie, jakieś świeże. Tutaj trochę schowałem ich do moinga, żeby się tak nie zepsuły szybko. Dobra. Żeby nam nie, nie, nie skończyło się oswajanie. Dobra, dobra, dobra. Piję miksturkę i jest nasz. Tak jest. Bardzo ładnie. Siema. <laughs> A więc X-Rexie, witaj w domu. Mamy siodło? Mamy siodło. Ale na nim. Działa? Działa! Nice. Nie potrzebuję jakiegoś innego. Wygląda zarąbiście. Fioletowy, całkiem spoko gra z pomarańczowo-żółtym. Dobrze jest. Dobrze jest. Ale bez kitu ze wszystkich X-ów to jest Triceratops, tutaj jest Ankylozaur, T-Rex wygląda najlepiej. No po prostu patrzcie na niego, jest zarąbisty. Nie wiem jak to nazwać, te żyły magmy są takie <clears throat> nice. Co ciekawe, nie tak dawno temu odbył się light, na którym zdejmowaliśmy X-Rexa, tylko drugiego. Tutaj jest pani, tutaj jest pan. Więc mogą być z tego małe X-Rexiki. I one nam będą potrzebne do walki z bossami. To brzmi jak plan. Dobra, co nam będzie na pewno potrzebne? Będzie nam potrzebne na pewno źródło prądu, czyli oczywiście nasz wiatrak, gniazdko, grill, ponieważ tak, dwie takie fajne lampy kierunkowe, kilka lampek, nie wiem jakie one są mocne, damy tak z sześć. Korzystając z tego, że wszystko nam się jeszcze tutaj robi i się będzie dość długo robiło, my spróbujmy to jakoś tutaj ustawić. Czy to można dawać... Ej, to nie jest to, co ja chciałem. Takie coś? Okej. Ja myślałem, że to są żarówki. Może być tak gdzieś tutaj. No, bardzo ładnie. Kolejno będzie tutaj. I zobaczymy, może wystarczy. Na dole trzeba będzie to zrobić nieco inaczej. Może być to na przykład tu, tu, jakoś tu i tu. Praktycznie cały sprzęt A G D właśnie będzie na górze. To będzie nasze takie laboratorium. Lodówę, przez to, że wygląda prawie tak samo jak fabrykator, damy koło fabrykatora. Wentylację tak samo, gdzieś w jakimś normalnym miejscu, żeby miał, żeby wszędzie było, był zasięg. Wentylacja to może być jedyna rzecz, która będzie na dole. I może być, nie wiem, gdzieś tutaj.
To trzeba wywalić ławkę. Słuchaj, daj tak i będzie dobrze. Jest dobrze? No jest dobrze. Jest prosto? W miarę jest prosto. Zostawmy to teraz już tak, jak jest. Grill. Pierwszy raz teraz będę widział grill. Nie wiedziałem, że on jest taki wielki. Nice. No koło lodówki będzie dobrze. Kolejne laboratorium. Laboratorium jest dość pokrewne z tym, co jest tutaj. Dlatego damy to gdzieś w zasięgu. Tak, no nie wiem. Tu? Może być. Bęk. Albo wywal to. To rozwalimy. I od teraz tutaj będzie nasze laboratorium. Co, to chyba wszystko z listy, co? Otóż nie. Zostało jeszcze coś. Coś, na co nie starczało nam żelaza. To. Maszyna do wykluwania jaj. Jestem bardzo ciekawy, jaka będzie duża. Ja w ogóle nie miałem styczności z technologią. Nawet na kreatywnym. Uwaga, chwila prawdy. Wow, to wszystko jest większe niż myślałem. To może damy gdzieś tutaj. Żeby ścianka, wiecie, już była tak całkowicie gotowa. O, nice. Co to jest? Fajne. Trzeba dać gdzieś gniazdko. Gniazdko najlepiej dać gdzieś na górze. Najlepiej gdzieś tutaj. Tylko czemu nie mogę dać? A, bo pewnie muszę wybudować na początku kabel. Trudno jest montować elektryczność pod wiwerną, ale jakoś damy se radę. Bęk. Mam cię. Teraz gniazdko. Bęk. Mam cię. Wszystko jest chyba podłączone, nawet coś, co jest tam na dole. A, to jest lampa. Dobra. Wszystko, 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 wszystko. Z wyjątkiem lamp na dole, z tego co widzę. Mhm. Ciekawe. I najlepiej, jakby był gdzieś tutaj. Tu, ale ustawiony o w ten sposób. Pięknie. Jeszcze działa, już się kręci. W takim razie weźmy normalny kabel. Mam go, mam go w ręce, dobra. Mm. Weźmy go. Czemu tu nie mogę? Tu, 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 tu mogę? Mogę go wziąć z tej strony. Dobra, i tu już jest energia. Teraz tu. I łączymy. Działa? Bardzo możliwe. Mamy energię na dole.
Czy będziemy ją też mieć na górze? Co tu jest na energię? Lodówka. piętnaście minut? dziewiętnaście godzin, chyba działa. Jeszcze sprawdzę, czy światełko działa na górze. Działa! Zobaczymy, jak mocno będzie świecić. Żeby nie było, że zapomniałem, bo nie zapomniałem. Mamy tutaj jeszcze właśnie latarnię kierunkową. Ona będzie tak mniej więcej na domek. O! Bum. Będzie git? Będzie git. Tak wiecie, żeby z daleka było wszystko widać. Tak samo tutaj. Hmm? Teraz to będzie coś. Dobra, weźmy tak, nie wiem, z dwie benzynki. Ja chcę sprawdzić ten byczy grill. Co tu się stanie? Przypalmy takie mięsko, na przykład. Jest dobrze. Szybko się przytapia? Znaczy, tuszy się? To przecież, kurczę, całe żelazo by było nasze. Tylko patrzcie, jaki on jest drogi. Ale warto. Jeżeli przetapia, jak przetapia tak, jak to mięso, to warto. Tutaj no co, lodówka jak lodówka. Laboratorium też jak laboratorium. Tego jestem bardzo ciekawy. No a tak się przypadkowo składa, że mamy tutaj jajko X-Rexa, jak i jajko Giganotozaura. Tego bydlaka jest strasznie trudno wykluć. No i jeszcze jajko Therizinozaura w szafie. Zobaczymy, czy w ogóle te jajka będą w tym inkubatorze. Jestem tego bardzo ciekawy. Bum. Jest! Ale czad. I, i się wykluwa. Normalnie to samo jajko. Jak się to je zmieści, kurczę jajko Gigeła? Normalnie, spoko. Jest takie samo w sumie. Nawet już jest płeć. Dobra, pani, pani, pan. Zajebiste. Autentycznie jest to zajebiste. Tylko patrzacie, patrzacie teraz. Żeby wykluć Therizinozaura jest potrzebne, nie wiem, jedenaście minut. Żeby wykluć Rexa jest potrzebne już minut trzydzieści, a żeby wykluć Gigeła, no trochę trzeba czekać. I nawet jest pasek, że się prawie ro- robi. Genialne. Naprawdę genialne. Bardzo mi się to podoba. Teraz na przykład, nie wiem, jakbym chciał wykluć sobie wiwernę, to nie muszę dymać tam, na tą wyspę, tylko po prostu mam tutaj taki inkubator. To, sto procent, no. I, i się wykluł się. Ale czemu tutaj? No dobra, ale jest, spoko, czyli one nie będą się wykluwały tak od razu. Spoko. Czy ja cię, synek, mogę dać do Pokebola, jak jesteś taki mały? Fajnie by było.
Mogę! Proszę, to jest twoja mama. Poznajcie się. Spędzisz z nią najbliższe, kurczę, całe twoje dzieciństwo. Miłej zabawy. No, czyli mamy już inkubator i nianię. Chyba można zaczynać. Zacznijmy od reflektorów kierunkowych. Ciekawe. Niestety chyba nie można regulować wysokości, bo one świecą troszeczkę pod siebie. Znaczy, tak, pod siebie. Ale wygląda to zacnie. Dobrze jest. Wyłączmy. Jak się sprawa ma w środku? Mamy tutaj taki włącznik. Jeden oświeca wszystko. Włączmy drugi. Włączmy trzeci. Halo. Co jest grane? Aż za bardzo. Może wystarczą tylko te na górze. Dobra. Tutaj jest pierwsza. Jest git. Teraz druga. Również git. Jak to wygląda na dole? Dwie na górze wystarczają. To jest zbędne. Naprawdę, to jest istna rewolucja. Co tu się teraz stało? Mamy nowocześniejszy domek. To było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądałeś do końca. Widzimy się w kolejnym. Cześć! No, a korzystając z tego, że akurat mamy dwa reksy i mamy dwie skórki na reksy, dlatego jeden dostanie jedną, a drugi drugą. Mianowicie jeden to kościotrup i wygląda zarąbiście. A drugi to duch, który również wygląda genialnie.